Szybki wyjazd, krótki pobyt, wyrzucacie namiot, nie musicie z nim chodzić, wieziecie go w aucie, zdecydowanie te dwie, te dwusekundówki są super. Jeżeli planujecie z tymi namiotami chodzić, zdecydowanie najmniejszą paczką jest ten, który był najtańszy. Ten, który jest szybkim montażem, no tu cudu nie ma, no bardziej się tego już się w większą tą ósemkę, w mniejsze kółko się nie złoży. Wygląda to trochę jak żółwie mutanty rycerze ninja, trudno. Do chodzenia, nie wiem, pewno się da, ja bym nie chciał. Ten dla odmiany nieco większa, czy też porównywalna może paczka z tą pierwszą, ale czuć wyraźnie, że jest to paczka, która jest paczką najcięższą. Który namiot ja bym wybrał? Mogę powiedzieć, którego bym jakby do takiego własnego użytkowania nie wybrał. Chociaż podkreślę tutaj, że stosunek ceny do jakości jest adekwatny i wszystko w tym namiocie gra. Ja nie zdecydowałbym się na ten namiot do jakiegoś takiego częstego swojego użytku, ze względu na to, że widziałem, że def-, def-, deformowało się to poszycie, jakby nie byłem w stanie tego tropika bardzo dobrze napiąć, porozpinać tropiku.